Jest północ, a ja jestem na środku trasy. No niestety, nie zawsze idzie po myśli. Chyba wezwę lawetę. Jeszcze tego nie zrobiłem, ale nie chcę się nagrywać. Jest druga w nocy, a ja jestem w Lublinie. Idę na stację, muszę wypłacić gotówkę, bo w tym hostelu trzeba zapłacić gotówką. Padam trochę. Czuję się tak zmęczony, jakbym dojechał do Kijowa. Jestem w Lublinie. Może coś się uda jednak dzisiaj. Może pojedziemy do Ukrainy. Najpierw jadę do Krakowa. Spotkam się z Andrzejem, więc zobaczymy. Okej, już są ukraińskie e, Porszaki, już są ukraińskie, nie wiem, co to jest za marka, ale jest najważniejszy Brytol. Byłem na paszportowym, paszportnej control i chyba mnie okradli, bo są otwarte drzwi, ale nie, tak naprawdę pewnie sprawdzą typek. Tym razem mega szybko wszystko poszło. Szybciej niż jak była kolejka zerowa. Tu już byliśmy. Parkujemy. Okej. Pieczątka już zdobyta i ruszamy dalej. Dojechaliśmy do zajazdu. Jesteśmy przy granicy praktycznie. Już nie chciało mi się jechać do Lwowa. Biorę rzeczy i lecę. A jutro rano, no stąd jest godzina do Lwowa, więc też przyjemnie. Dziewiąta szesnaście, już się ogarnąłem. Powiem szczerze, jest lepiej niż w Lublinie. Okej, jest kawa. Idziemy do Nawary. Jakiej Nawary? Już masz nową dziewczynę. To jest L dwieście. Przepiękny L dwieście. Chciałoby się pojechać jeszcze do Kijowa. Fajny samochód. O, i piesio. Cześć, piesio. A może pojedziemy do Kijowa? Jest sześć i pół godziny drogi. Plus przerwy jakieś, no to z osiem będzie. O osiemnastej bym był. Dobra, nie ma co gadać. Ustawię Kijów, ale przez Lwów. Samochód spoko jest, więc podoba mi się. A kawka? Nie najgorsza. Do zobaczenia.
A tu ciekawa sprawa, bo fotoradar zdjęcia robi wszystkim. Tego nie widziałem kiedyś. Myślałem, że przekroczyłem prędkość. Potem dowiedziałem się, że wszystkim robią zdjęcia. Niektóre z tych fotoradarów. To jest ciekawe. Ktoś mi może wytłumaczyć, to będę wdzięczny. Zbliżamy się do Kijowa. Tak jadę i mega mi się podoba. Ukraina to piękny kraj. Kijów to, tak jak mówiłem, miasto trochę chaos, ale ten chaos z jakiegoś powodu mi się podoba. Ruch na ulicy jest trochę taki dziki. No i w sumie wszystko to jest trochę bardziej dzikie. Przez to, że trochę bardziej dzikie, trochę bardziej prawdziwe? Nie wiem, takie mam po prostu wrażenie. Na przykład takie osiedla. Randomowo. Że to są jakaś rzeka, czyli osiedla mm, Paryż, Nowy Jork, coś takiego. Słyszałem, że mogą być trochę tandetne. Ale nie wiem sam, jeszcze nie widziałem. Dobra, cieszę się mega. E, przyjdę do, do Sergija, ale Sergija nie będzie, będzie jego żona za to. E, jesteśmy. Muszę policzyć, ile kilometrów zrobiłem, ale z tysiaka na pewno. Będę tęsknił za tym samochodem, bo jest wspaniały. I mam nadzieję, że posłuży Z S U. Na pewno się przyda. E, cieszę się, że chłopacy kupują takie samochody. Dobra, bye bye.
Да, тут, конечно, запаркувати.
Oho, Sofijska e, cerkiew. I mamy tutaj zniszczoną technikę, ale nie wiem, czy to jest e, ruska, czy nie, czy ukraińska. A co, ukraińska, czy rosyjska?
Ні, ні, це російська техніка, це те, що
Це все окупантська техніка, да. А, дивись, не все. О, оці автомобілі, це, мені здається, цивільні
да, це те, що
Aha.
автомобілі, коли люди евакуювалися, їх розстрілювали. От, мені здається, така історія, да. То, що цивільні вряд ли б тут. А знищена, да, російська.
Вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Спішу до тебе, та й не застану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану, спішу до тебе.
Та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Голуб, голубчик, голуб, сизенький. Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? А твій миленький там за рікою. А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою, а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою.
Бажаю здоров'я! Ми, інженерно-саперний взвод третього десантно-штурмового батальйону вісімдесятої десантно-штурмової бригади, хочемо подякувати за надання пікап Mitsubishi L двісті, а саме Івану за підбір авто, компанії KitSoft, експерту організації ЕГА, пані Марії, пані Тріну, пані Маргарет, Сергій Глущенко, наш друг з Польщі Павел за доставку авто, Альона та її команда за обслуговування авто, родина Соболєвих, фонд «Єдність та підтримка», його друзі та волонтери і президенту фонду Сергію Плясу. Завдяки цій допомозі сапери зможуть належним чином виконувати бойові завдання для якнайшвидшої перемоги, перемоги над ворогом. Слава Україні!
Героям слава!